Hej, no i jestem. <clears throat> Jestem koło łosia. E, Miejsce pamięci. Tutaj wylądował samolot z dwieście dwunastej eskadry, zestrzelony w czasie walk powietrznych w trzydziestym dziewiątym roku. Jest to moje dzisiaj główne miejsce docelowe. Dla, dla niego była cała dzisiejsza wyprawa. Myślę, że warto odwiedzić. No cóż, nie będę tutaj śmieszkował. Pole-, polecam Wam odwiedzanie takich miejsc. Ja zaliczam krótką pauzę w tym klimatycznym miejscu i będę wyruszał w drogę powrotną. Pozdrawiam.